Witam serdecznie w kolejnym odcinku Inżyniera Programisty. Jeszcze raz zderzamy się z tematem gwintów, ale traktujemy ten odcinek jako utrwalenie pewnych wiadomości dotyczących obsługi narzędzi dotyczących gwintów w programie SolidWorks. Wynika to z tego, że w ostatnim czasie, pomimo odcinków i, i nagrań, w których pokazuję, jakie mamy możliwości wykorzystania i użycia gwintów w programie SolidWorks, no, zdarzają się osoby, które stykają się z tym programem pierwszy raz, być może jeszcze nie wiedzą o tym wszystkim i mają pytania i trudności z przedstawieniem gwintów na rysunku technicznym w momencie wykonania. Wynika to z tego, że mamy niejako dwa główne narzędzia, w których możemy wykonywać gwint niezależnie od, od tego sposobu, jaki mamy przedstawiony już detal. Czyli jest to narzędzie gwint, które po prostu przybiera postać narzędzia, dzięki którym kształtujemy gwint, tak jak widzimy na tym modelu, czyli tak jakbyśmy popatrzyli na ten rzeczywisty wał i, i wzięli go do rąk i widzieli nacięty gwint, oraz oznaczenie gwintu, dzięki któremu możemy wykonać praktyczny rysunek techniczny. I teraz na czym polega problem? Polega problem na tym, że ktoś sobie weźmie narzędzie gwint, poda parametry gwintu, tak jak tu w tym przypadku, na przykład niech tu będzie ten gwint, tutaj akurat mamy gwint lewozwojny M trzydzieści sześć razy dwa, no i ktoś sobie stwierdzi, fajnie, poda sobie parametry, czy wybierze z listy, jeżeli trafi na te, które akurat są dla niego potrzebne, no i sobie natnie gwint, no i hura, mamy super gwint, fajnie widzimy, co jest grane. Z ostatniego odcinka jeszcze wiem, że jeżeli byśmy robili coś precyzyjnego, to dzięki temu potrafimy mniej więcej oszacować, jaka będzie orientacyjna masa tego elementu. Natomiast jak przyjdzie nam zrobić rysunek techniczny, tak sobie tutaj na szybko niech będzie ten A trzy, wczytam sobie ten rysunek, idziemy z tym wałem, zrobimy podgląd, może go troszkę tutaj odwrócimy za, za chwilę. Dobra, zrobimy go tutaj tak. Teraz jeżeli chodzi o kwestię odwracania i, i, i dorobienia, także tutaj podziałkę mu troszkę podrasujemy, na przykład zrobimy jakieś na razie może dwa do jednego, przesadziłem chyba, jeden do jednego zrobię na razie na próbę i skorzystamy sobie jeszcze z obrotu, dajmy mu minus dziewięćdziesiąt, zastosuj, no i powiedzmy, że mamy w, ten, w tym momencie, momencie wał. No i dobra, żeby jeszcze to ładnie wyglądało, to zrobimy sobie tutaj linię podziałową, no i powiedzmy, że możemy przystępować do wymiarowania. Tylko tyle, że no z takimi gwintami na rysunku się nie spotykamy. Mamy tam jeszcze co prawda gwint wewnętrzny, ja go już tutaj nie, nie wykonałem, ale jakbyśmy chcieli zrobić teraz na szybko tutaj przekrój, nie dbając o to, co otrzymamy, niech będzie, że w ten sposób, no to też mamy tutaj gwint wewnętrzny nacięty, no i, no i wiadomo, no w ten sposób nie zrobimy. O ile ta wersja programu nie dysponuje, żeby w mgnieniu oka przerobić e, taki gwint na gwint schematyczny, no chyba że jest o czym po prostu ja nie wiem, czego jeszcze nie spotkałem i, i być może ktoś zna taki sposób, żeby to w mgnieniu oka, że tak powiem, przerobić na gwint schematyczny, no to widzimy, że no w takiego rysunku nie przygotujemy, żeby, żeby dalej szedł do opiniowania.
Powinniśmy ten gwint przygotować tak, jakby to powinno zostać wykonane w, w klasyczny sposób. Zatem musimy przejść z powrotem do naszego detalu i teraz sobie te dwa gwinty tutaj wyłączę, czyli powiedzmy mamy wykonany model, tak aby, tak aby ten gwint przygotować, przy czym przy gwincie wewnętrznym musimy pamiętać o pewnej sprawie. Jeżeli mamy gwint M szesnaście, tutaj akurat klasyczny na długość bodajże dwadzieścia pięć milimetrów, no to y, musimy sobie y, po, y, przygotować otwór pod ten gwint. I teraz tak, możemy od razu skorzystać z funkcji wykonania tego otworu poprzez zarys y, w, w szkicu, lub możemy tego otworu nie wykonywać i skorzystać z kreatora otworu. I teraz pamiętamy, jeżeli chcemy przygotować gwint, zaznaczamy tutaj gwintownik prosty i przy ustaleniu tych parametrów będziemy mieli właśnie ten schematyczny zarys, który nie wyświetli się nam tak, jak to było widoczne przed chwilą, a jedynie zostawi taki prosty obrys, który ja ten prosty obrys yy, przywołam w inny sposób, mianowicie oznaczeniem gwintu. Jest ta, dokładnie ta sama ikonka, tylko się nazywa oznaczenie gwintu. Ta ikonka u mnie jest wyciągnięta, domyślnie być może, że jej nie widać. Dlatego skorzystamy z dostosuj do menu i stąd z pasków podręcznych jesteśmy sobie w stanie odnaleźć wszystkie polecenia tutaj i stąd jesteśmy w stanie sobie to wygospodarować. Teraz jeżeli chodzi o tą lokalizację dokładną, no to teraz mogę nie trafić tak bardzo szybko. Tutaj mamy operację, mamy gwint, ale to nie jest ta ikonka. Ta ikonka nam pozwoli wykonać gwint taki, jaki widzieliśmy na początku, czyli niejako taki, który byśmy widzieli na samym początku. Spróbujemy namierzyć i w tym celu w rozwijanej liście przechodzimy tutaj do zakładki adnotacja, czyli szukamy sobie tutaj takiego rozwinięcia adnotacja i tutaj mamy coś takiego jak oznaczenie gwintu i wystarczy, że sobie go tutaj po prostu przeciągniemy i wyciągniemy na belkę, gdzie chcemy. Czy może być to w operacjach, może być to również w innych miejscach, gdzie zależy, gdzie komu będzie odpowiadało i w ten sposób możemy modyfikować swoją wstążkę w programie SolidWorks. No weźcie tu pod uwagę też fakt, że mam troszkę starszą wersję, być może w nowszej wersji jakieś tam drobne zmiany kosmetyczne będą. Jeżeli będzie nam już niepotrzebne, no to możemy go sobie tutaj z powrotem schować. Także tutaj mniej więcej wiemy, jak sobie do tego dojść i możemy sobie już ten element tutaj kontrolować. No i teraz zobaczcie, wybieram sobie oznaczenie gwintu.
Wskazuję mu, skąd chcę startować, wybieram I S O, gwint maszynowy. Można wybrać brak standardu i wtedy samemu opisać parametry wstępne tego gwintu, resztę zrobimy na rysunku. Ale powiedzmy, że idziemy do I S O, gwint maszynowy, M szesnaście niech będzie razy, czyli M szesnaście razy dwa to jest zwykły skok. No i teraz ustalamy, na jaką odległość. No i teraz skąd startujemy, czyli od tej płaszczyzny. O i tutaj już widzimy powoli taką czarny okrąg, widzimy po prostu zarys tego gwintu i na odległość, no i wskazujemy na przykład te dwadzieścia pięć milimetrów, akceptujemy, no i mamy już ten gwint. Co prawda nie widzimy go tak ładnie, jak był widoczny przedtem, ale wiemy, że ten gwint przybierze taką postać w rysunku, że będziemy go mogli zwymiarować. I to samo robimy tym samym narzędziem, dokładnie tym samym narzędziem robimy po zewnątrz. Tylko tutaj mam gwint M trzydzieści sześć razy dwa, szukamy takiego gwintu M trzydzieści sześć razy dwa. Zaczniemy sobie od tej płaszczyzny i również na odległość dajemy do następnej po prostu. Damy sobie to w ten sposób, czyli nam przeleci przez cały tutaj cały, cały ten czop, nazwijmy to w tym momencie, i mamy pewność, jest tu specjalnie zrobione sfazowanie do wyjścia, akceptujemy. No i teraz mamy, widzimy, że troszkę ten kolor się jednak zmienił. No i chodźmy z powrotem do rysunku, po prostu teraz przerzucę i zobaczcie, gwintu wewnętrznego co prawda nie pokazało, ale spróbujemy tutaj odświeżyć. No nie, niestety nie, nie zrobiło mi teraz tego zarysu tak na szybko, ale gwint zewnętrzny już widzimy. Sprawdzimy jeszcze raz, co się tutaj wydarzyło przy gwincie tym wewnętrznym. Dlaczego go teraz nie widać? Powinno być, powinno być widać. Jeszcze raz zobaczymy. A może odświeży widok, jak dodaj, dodamy mu tutaj sfazowanie, ponieważ tego sfazowania nie robiłem. Dajmy mu tutaj jakieś dwa i pół milimetra, niech będzie. I jeszcze raz przejdziemy sobie do, do rysunku. Oj, widzicie, już gwint jest. Także w ten sposób gwint został już tutaj wyznaczony. No i możemy go teraz opisać skoro, skoro wymiarami, tak jak to na rysunku być, być powinno. Czy, przy czym tutaj wiadomo nie będzie, nie, nie będzie mod diam, tylko będzie po prostu M trzydzieści sześć razy. No mamy standard M trzydzieści sześć razy, razy dwa. No i jeszcze mamy L, L H razy tego, że mamy gwint lewo, lewozwojny. No i w ten sposób udało nam się tutaj przedstawić te gwinty tak jak powinny, tak jak powinny wyglądać. Dobra, nie zapisuję tego. Teraz jeszcze, żeby wykorzystać na maksimum to, co pokazuję, Usunę jeszcze te gwinty. Tylko tak, to jest gwint zewnętrzny, niech zostanie, gwint wewnętrzny usunę, tak. Przejdziemy sobie teraz do tego szkicu, czyli to sfazowanie muszę usunąć, ponieważ tu będziemy robić modyfikację. Idę do rysunku. No i powiedzmy, spróbujemy teraz tak na szybko, spróbujemy tak na szybko usunąć teraz ten fragment. Mam nadzieję, że się mi tutaj nic nie posypie i spróbujemy teraz ten punkt scalić z tym punktem. Dobra, mam pełne. Zaraz zobaczymy, jest. Wszystko jest, ten gwint został, tu jest OK. Przechodzimy do kreatora otworu zatem. Idziemy do funkcji gwintownik prosty, otwór gwintowany i wybieramy sobie z listy, jaki otwór chcemy sobie tutaj nagwintować, czyli potrzebujemy M, M szesnaście. Zaznaczamy pozycję, no i tutaj wybieramy sobie koncentrycznie. W momencie jak wskażemy obrys i wstawimy sobie kropkę, to już będziemy mieli wycentrowany otwór i podajemy parametry. Czyli mieliśmy bodajże dwadzieścia pięć głębokość na trzydzieści pięć, akurat tutaj wszystko fajnie się zgadza. I teraz z objaśnieniem gwintu tutaj mamy zaznaczenie objaśnienie gwintu włączone. Akceptujemy i mamy w tym momencie poprzez kreator otworu również gwint, wskazanie, że on tutaj jest. Dodajemy sobie sfazowanie. Teraz dla odmiany dajmy sobie większe, niech będzie takie o, żeby było po prostu widać różnicę. I zrobimy jeszcze raz sobie rysunek, nawet na szybko niech będzie w ten sposób tak pionowo, żeby trochę odmienić. Podgląd, spróbujemy podziałkę również zwiększyć, czyli damy sobie na przykład jeden do jednego, OK. I tutaj bez wnikania w szczegóły, po prostu tak jak leży, tak zrobimy mu tutaj przekrój w ten sposób i również widzimy, że oznaczenie gwintu tutaj ładnie wypaliło i nam to działa. Kiedy należy zwrócić uwagę? Należy czasami zwrócić uwagę na sfazowania, bo może się zdarzyć, że jeżeli z kolejnością troszkę nie pokombinujemy, to na przykład zajdzie taka sytuacja, że gwint będzie się kończył tutaj o na tej zaznaczonej na niebiesko krawędzi, nie będzie przeciągnięty przez fazowanie. Na to warto zwrócić uwagę przy generowaniu rysunków. Czasami przy odświeżeniu zdarza się, że ten gwint nie zostanie do końca przeciągnięty, tylko się zatrzyma tutaj na tej, na tej krawędzi. Powiedzmy, że są takie newralgiczne czasami momenty, kiedy coś takiego się potrafi przydarzyć, więc żeby wszystko było tak jak trzeba, to zwróćcie też również sobie na to uwagę. Dobra, tyle. Taki krótki odcinek po to, żeby utrwalić tą wiedzę związaną z tym, w jaki sposób wykonujemy gwinty w programie. Zatem sobie to cofnę. No niestety nie przerzucę tej belki teraz, żeby wykonać ten Ten gwint, chyba tylko uda mi się gwint zewnętrzny zrobić. Wynika z racji tego, że no tutaj zmieniłem szkic, dlatego jak to przeciągnę, no to dostanę po prostu błąd. Nie zostanie wygenerowany, ponieważ usunąłem otwór w szkicu. Dobra, dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że się przydało i teraz zapraszam na stronę SolidExpert w ramach podziękowania firmy SolidExpert za możliwość korzystania z edukacyjnej wersji programu SolidWorks. Zapraszam do zajrzenia na stronę, zapoznania się z ofertą i również zapraszam, żeby zobaczyć, jakie są inne rozwiązania, inne programy, które są używane w różnego rodzaju branżach, gałęziach inżynierii. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku.